Słuchajcie uważnie, zaraz wam powiem trzy zaczarowane słowa. Lalahita, Wyspy Szczęśliwe, Oasis Park. Dla nich wyruszyć w świat jestem gotowa.
Jesteśmy w Oasis Park na Fuerteventura, w miejscu, gdzie mamy... Wiktorka, ile roślin policzyłaś? 1000, 2, 3, ile? 7.
7?
Tak, 7000 roślin, ale to, że 7000 to nieważne. Ważne, że są to rośliny z calutkiego świata.
Tak.
Zgadza się?
Tak. Aha, agawy, ups, agawy, palmy, tokujące piękności.
Te kaktusy, które za mną rosną, najwyższe spośród nich potrzebują 20 lat, aby uzyskać taką właśnie wysokość.
Ogromniaste aż do nieba. I w korze żyje zwierza.
Otwieramy zaczarowany kufer, a tam, sama jestem ciekawa, iguana jest? A, weź, nie bój się. Kacper, brawo!
Uniesiesz?
Za ciężkie! A przyjemny w dotyku? Nie wiem. Ale fajne.
Pozazdrościł jej pan Koko. Liznął polik, ziewnął srogo, przybił piątkę tuż nad wodą.
Koko zgodził się na interwiu.
Ostatnie czułości, do roboty wasze mości.
Koko ma 11 lat. Jest jednym z niewielu samców, które mieszkają w Oasis Park, tutaj na Fuerteventura. Dobrze ci tu, Koko?
Spojrzał w oczy, ryknął potem do kolegów i przyjaciół, co czekali tuż za płotem.
Dzień dobry, halo! Kawa czy herbata? Pan się przedstawi? Dzień dobry pani. Dzień dobry. Czy pani się skusi, proszę pani? Ależ pani musi iść do dentysty. Pani ma krzywe ząbki.
Surykatki, kolce, skały, błękit nieba, ale świat jest piękny cały. Do zobaczenia na szlaku, pa pa!